Witajcie w dzisiejszym odcinku. Zaprezentuję Wam aplikację iStudiez Pro. Jest to bardzo fajna aplikacja, jeżeli ktoś chce korzystać z takiej organizacji zadań i planu swojego godzin do szkoły, na studia czy gdziekolwiek. Aplikacja jest bardzo przejrzysta, wszystko bardzo fajnie się tutaj dodaje. Jak widzicie, to jest widok dnia. Macie tutaj wypisane wszystkie Wasze zajęcia. Jeżeli klikniecie, macie wpisanego wykładowcę, w który dzień, od której do której godziny. Widzicie, możemy dodać zadanie, skasować klasę, edytować. I tak wygląda to, jeżeli chodzi o każde dodane jakieś zajęcia. Możemy wyświetlić także widok tygodnia. Po najechaniu wyskakuje Wam więcej informacji na temat danego przedmiotu. Co jest tutaj bardzo fajne? Jak widzicie, czasem jest tak, że macie parzyste tygodnie, nieparzyste, albo niektóre zajęcia nie są co tydzień, tylko na przykład powtarzają się co dwa tygodnie. To wszystko można sobie tutaj ustawić. Widzicie, każdy tydzień jest inny i to działa analogicznie, czyli powtarza się to po prostu, tak jak sobie to skonfigurujecie. Weźmy tutaj na przykład na kursy. Ok, weźmy na jakiś tam wykład. I widzicie, tu są takie podstawowe ustawienia, czyli od kiedy do kiedy, od której do której godziny, powtarzanie co drugi tydzień, można ustawić co trzeci, co czwarty i tak dalej, który dzień tygodnia, lokalizacja oraz wykładowca. Naprawdę aplikacja się bardzo przydaje, także to jest moim zdaniem najlepsza aplikacja, jaką można sobie tylko wymarzyć, jeżeli chodzi o organizację swojego planu zajęć, yy, organizację jakichś zadań. Możemy tutaj dodawać oczywiście zadania do poszczególnych kursów. Warto też wspomnieć o tym, że yy, możemy także ustawiać zadania ogólne, czyli dodajemy tutaj zadanie, możemy tu wybrać kurs i wszystko mamy tak naprawdę zorganizowane. Możemy do, dodać wszystkich wykładowców. Ustawienia są takie bardzo precyzyjne, bardzo proste, więc wszyscy sobie z tym na pewno dadzą radę. Co jest jeszcze bardzo fajną opcją? Jest to dostępne, wystarczy pobrać jedną aplikację, jest ona dostępna na iPhone'a, na iPada i synchronizuje się to w chmurze, czyli to, co dodacie na iPhone, będzie także na iPadzie i vice versa. Aplikacja nazywa się iStudiez Pro, dostępna jest za dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Fajną opcją jest zrobienie kopii zapasowej danych i ta kopia zapasowa trafia na waszego maila. To była aplikacja iStudiez Pro. Polecam Wam wszystkim. Teraz szkoła się zaczęła, zaczynają się studia. Wszystkim, którzy chcą mieć ogarnięty ten plan godzin, wszystkie zadania i tak dalej, i tak dalej.
Polecam Wam iStudiez Pro, dostępne w App Store za dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i na razie.